Cześć, witajcie w czwartym już odcinku naszej serii Z wizytą u Mielżyńskich. Dotychczas poznaliśmy początki towarzystwa i jego siedziby, a także prezesa honorowego Seweryna Mielżyńskiego. Czas jednak, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, kim właściwie byli przyjaciele nauk. Bo przecież nie samym Mielżyńskim, Działyńskim, Cieszkowskim oraz Cegielskim towarzystwo stało. A zatem, kogo towarzystwo przyjmowało na samym początku swojej historii, a kogo w swoje szeregi przyjmuje dzisiaj. Jak pamiętacie z pierwszego odcinka, towarzystwo miało za zadanie skupiać osoby zafascynowane nauką, które chciały realizować swoje zainteresowania. Nie było to możliwe na uniwersytecie, bo takiego nie było, bowiem władze pruskie nie chciały się zgodzić na utworzenie takiej instytucji, ale było to już możliwe właśnie w ramach takiego towarzystwa. Warto też o tym pamiętać, że tak naprawdę większość członków towarzystwa nie posiadała stopni naukowych, nie zajmowała się nauką zawodowo, ale była amatorami. A jeszcze jedna grupa po prostu czuła taką potrzebę przebywania w takiej naukowej atmosferze. Warto spojrzeć na skład społeczny towarzystwa. Weźmy sobie na dobry początek grupę 42 osób, które w mieszkaniu Władysława Niegolewskiego na zebraniu konstytucyjnym podpisywały protokół o utworzeniu nowej instytucji. Przeważali w tej grupie ziemianie. Dalej było 6 nauczycieli, 3 prawników, przemysłowcy, kupcy, urzędnicy państwowi i prywatni oraz jeden duchowny, czyli znany nam już Franciszek Ksawery Malinowski. W roku założenia towarzystwa, czyli w 1857, w szeregach znalazło się 140 osób. 40 z nich reprezentowało ziemiaństwo, z czego niektórzy przedstawiciele ziemiaństwa mieli już pewną pozycję w świecie nauki. Weźmy sobie dwóch pierwszych prezesów, czyli Augusta Cieszkowskiego, filozofa, a także Tytusa Działyńskiego, znanego nam już kolekcjonera i wydawcę źródeł. Natomiast Roger Raczyński, o którym też już sobie wcześniej wspominaliśmy, był wówczas cenionym publicystą. Dużym autorytetem cieszył się także Dezydery Chłapowski, żołnierz i gospodarz, autor cenionego wówczas podręcznika dotyczącego rolnictwa. Książka ta powstała w więzieniu, gdy Chłapowski odsiadywał karę więzienia za udział w powstaniu listopadowym.
A zatem była to faktycznie grupa, która nie zamykała się jedynie w granicach swojego gospodarstwa, majątku, nie skupiała się jedynie na doglądaniu tej gospodarki, ale wychodziła tak swoimi zainteresowaniami, jak i działaniami znacznie dalej. Następna grupa to kilkunastu nauczycieli. Wśród nich mamy na przykład Marcelego Mottego, który był wieloletnim nauczycielem w Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny. Był pedagogiem z powołania, bardzo tę pracę kochał. Ale znany jest nie tylko z tego, bowiem w swoim czasie był też jednym z najwybitniejszych polskich filologów. Na język polski przekładał dzieła autorów starożytnych, a także sam sporo pisał. Dzisiaj znany jest przede wszystkim ze swoich felietonów pod tytułem Listy Wojtusia z Zawad, w których z dowcipem opisuje Poznań i prowincję, propagując także ideę pracy organicznej. Drugą taką pozycją, z której możemy go dzisiaj kojarzyć, to Przechadzki po mieście. Jest to połączenie opisu miasta XIX-wiecznego Poznania ze wspomnieniami autora, który spisywał je już pod koniec życia. Innym znanym wówczas filologiem był szwagier Marcelego Mottego, znany przemysłowiec. Czy wiecie, o kogo chodzi? Też już poznaliście tę postać. Jest to Hipolit Cegielski, który pozostawił po sobie wiele prac dotyczących języka polskiego. A gdy przyszło mu się przekwalifikować, gdy założył już fabrykę narzędzi i maszyn rolniczych, swoje pióro poświęcił właśnie tej działalności. Kolejną liczną grupą było duchowieństwo na czele z arcybiskupem Leonem Przyłuskim. Dalej następne grupy zawodowe były już reprezentowane mniej licznie. Mamy na przykład lekarzy na czele z Ludwikiem Gąsiorowskim, który jest znany jako ojciec historii medycyny polskiej. No i następnie mamy na przykład prawników oraz inne grupy zawodowe. A zatem obawy, które towarzyszyły Cegielskiemu na samym początku tworzenia się towarzystwa, że nie znajdą się osoby w regionie godne wstąpienia do takiej organizacji, na szczęście się nie sprawdziły. Dzięki takim ludziom jak Cieszkowski, znanym w Europie, także posłom do Sejmu Pruskiego, wiadomość bardzo szybko rozeszła się po kraju, przekroczyła jego granice, a akces do nowej instytucji zgłaszali naukowcy oraz zainteresowani naukami także z innych stron ziem polskich. Nawiązywano kontakty z podobnymi instytucjami nie tylko w kraju, nie tylko na ziemiach polskich, nie tylko w Europie, ale na przykład także w Ameryce. Już wkrótce szeregi towarzystwa z tytułami członków honorowych zasilili najwybitniejsi ludzie nauki i sztuki, jak na przykład Jan Matejko, Henryk Siemiradzki czy Józef Ignacy Kraszewski. Wymieniano się wydawnictwami z innymi organizacjami, wymieniano się zabytkami, które wędrowały na wystawy, a członkowie towarzystwa brali udział w kongresach oraz zjazdach.
A co na to wszystko władze pruskie? Znajdujący się pod ich administracją Polacy założyli towarzystwo. Co prawda o celach naukowych, a nie konspiracyjnych, choć z tymi Polakami to nigdy nic nie wiadomo, które zaczęło się stopniowo rozwijać. Niemiecka społeczność, choć znacznie silniejsza i mogąca liczyć na wsparcie władz, nie zdecydowała się wówczas na założenie podobnej organizacji. Same władze zareagowały już w momencie tworzenia się towarzystwa, gdy grupa profesorów, nauczycieli z Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny zwróciła się do prowincjonalnego kolegium szkolnego z pytaniem, czy właściwie pedagodzy, nauczyciele mogą wstąpić w szeregi takiego stowarzyszenia. Odpowiedź niestety była negatywna. A więc nauczyciele zmuszeni zostali do zawieszenia swojej działalności. Jeżeli spotykało się w szeregach towarzystwa nauczycieli, byli to już z pewnością emerytowani pedagodzy, bądź też przybyli z innych stron ziem polskich. Był to spory cios dla towarzystwa, bowiem przy braku uniwersytetu nauczyciele gimnazjalni stanowili ten trzon poznańskiego środowiska naukowego. Ta sprawa jednak ciągnęła się przez następne kilka lat. Starano się o unieważnienie tego zakazu. Niestety, ostatecznie w 1866 roku nadprezydent prowincji poznańskiej Karl von Horn wydał zakaz przynależności do towarzystwa nie tylko nauczycielom, ale także i pozostałym urzędnikom państwowym. No i tutaj znowu towarzystwo starało się o cofnięcie tego zakazu, niestety bez skutku. Prezes Cieszkowski myślał nawet o zawieszeniu działalności, jednak towarzystwo na szczęście ten trudny czas przetrwało. O tym, jak prezentował się wówczas skład społeczny członków towarzystwa, mówi nam zdanie z listu następnego prezesa, Karola Libelta. Towarzystwo nasze uczone składa się z 9/10 części obywateli, a zaledwie 1/10 prawdziwie uczonych. Warto też wspomnieć o tym, że w 1857 roku, czyli w momencie powstania towarzystwa, jedynie 20% członków miało tytuły naukowe. Natomiast w 1918 roku było ich już 38. Kolejną grupą, przeciwko której zwróciły się władze pruskie, było duchowieństwo. Po śmierci arcybiskupa Leona Przyłuskiego władze pruskie starały się wywrzeć nacisk na władze kościelne, aby te zabroniły duchownym przynależności do towarzystwa. Tutaj jednak władze pruskie poniosły porażkę.
Po 30 latach istnienia towarzystwo zrzeszało już 457 członków. 80 z nich to byli lekarze. Była to grupa bardzo ważna, cechowała ją głęboka wiedza fachowa, a także niezależność. Także nie obowiązywały ich rozporządzenia władz, tak jak na przykład nauczycieli czy innych urzędników. Kończyli oni cenione uniwersytety, a poznańskie szpitale miały nie tylko profesjonalną opiekę, ale także dzięki nim właśnie dobry sprzęt. Było to środowisko, w którym wciąż panowała twórcza atmosfera. O tym, jak bardzo żywotna była to grupa, świadczy chociażby fakt, że 25 lekarzy pochodziło spoza Wielkopolski, z innych ziem polskich, z Królestwa Polskiego, Galicji oraz Śląska. W tej grupie lekarzy spoza Wielkopolski znalazło się też kilku profesorów Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Uniwersytetu Lwowskiego. Kładziono nacisk na ciągły rozwój, starano się ciągle szkolić. Warto też wspomnieć, że wielu lekarzy, oprócz tego, że pracowali zawodowo, było także zaangażowanych w jakąś działalność społeczną, co jeszcze bardziej podnosiło ich autorytet. W tym miejscu warto chociażby wspomnieć o Franciszku Chłapowskim, który pozostawił po sobie dziesiątki prac nie tylko z dziedziny medycyny, ale także geografii czy mineralogii. Należał on także m.in. do Wydziału Przyrodniczego Towarzystwa i w 1918 roku wydział ten zrzeszał 119 członków, a jedynie Franciszek Chłapowski był profesjonalnie, fachowo przygotowanym przyrodnikiem. Jak pamiętacie z pierwszego odcinka, już w pierwszym roku istnienia towarzystwa powołano do życia dwa wydziały. Wydział Nauk Historycznych i Moralnych oraz Wydział Przyrodniczy. Później powstawały kolejne, m.in. Wydział Lekarski. Był on na tyle prężny, że zaczął także wydawać własne czasopismo pod tytułem Nowiny Lekarskie. Z czasem tytuł ten zyskał sobie rozgłos ogólnopolski. Dbano nie tylko o wysoki poziom publikowanych czasopism, ale także starano się pilnować czystości języka polskiego. Był to sposób, aby bronić się przed niemieckimi naleciałościami. I ta dbałość o język polski była widoczna także w innych działaniach. Na przykład technicy, również skupieni w towarzystwie, wygrali konkurs ogłoszony w Warszawie na polską terminologię techniczną. Praca w wydziałach to jednak nie wszystko. Swoją rolę w wyznaczaniu kierunków badań mieli także poszczególni prezesi towarzystwa, a także osoby przewodniczące wydziałom. I tutaj możemy powiedzieć znowu o Auguście Ciaszkowskim, który ogłosił pierwszy z wielu konkursów. Pierwszy z ogłoszonych konkursów dotyczyć miał historii Włościan i stosunków ekonomicznych w dawnej Polsce. Niestety, prezes Ciaszkowski nie zdawał sobie chyba sprawy w to, jak wiele pracy trzeba włożyć w przejrzenie archiwaliów Królestwa i Litwy. Nagrodą miało być 1000 talarów. Trzeba jednak było długo czekać, kilkanaście lat, zanim praca ta powstała. I to jeszcze przy złagodzeniu warunków konkursu. Ale nie zniechęcono się wówczas i ogłaszano kolejne takie konkursy na pracę na przykład o Tadeuszu Kościuszce, Mikołaju Koperniku czy dziejach Słowiańszczyzny. Poza tym także stawiano na popularyzację działalności towarzystwa, już właśnie w XIX, na początku XX wieku. Między innymi wyniki swoich badań członkowie towarzystwa publikowali w rocznikach towarzystwa, w nowinach lekarskich, ale i także innych ukazujących się wówczas czasopismach. Stawiano także na wykłady, wykłady popularne, spotkania w ramach wydziałów, co jednak nie zawsze dochodziło do skutku, niestety. Odbywały się one też z różną częstotliwością, no i niekiedy trzeba je było odwoływać. Przed I wojną światową nieciekawie sytuacja wyglądała na Wydziale Historyczno-Literackim. Ale na szczęście dzięki staraniom przewodniczącego tego wydziału, historyka Stanisława Karbowskiego, wkrótce sytuacja znowu się poprawiła. Warto w tym miejscu zadać się ważne pytanie. A co z kobietami? Otóż dotychczas żony były wiernymi towarzyszkami swoich mężów, często spotykano je również na polu pracy społecznej, kulturalnej, a nawet niepodległościowej. Przyszedł jednak czas, aby panie samodzielnie wystąpiły na tej badawczej niwie. Pierwszy raz kwestia przyjmowania kobiet do towarzystwa wystąpiła na posiedzeniu Wydziału Lekarskiego w 1894 roku, kiedy to zdecydowano o przyjęciu w szeregi członków asystentki okulisty Bolesława Wicherkiewicza. Zarząd towarzystwa jednak nie zgodził się z tą decyzją, argumentując, że jest to niezgodne z dotychczasową tradycją oraz statutami towarzystwa. Na zmianę Decyzji trzeba było czekać około 20 lat. Dopiero wtedy zaczęto panie przyjmować do towarzystwa, ale postawiono im jeden warunek. Musiały mieć tytuł doktorski. Nie postawiono zatem pań na równi z mężczyznami, od których takiego tytułu nie wymagano. U progu odzyskania niepodległości towarzystwo zrzeszało już 669 osób. Ziemianie stracili przewagę na rzecz duchowieństwa, a także lekarzy. Tych pierwszych było aż 213. Zwiększona liczba kapłanów w szeregach towarzystwa związana była z utworzeniem w 1916 roku Wydziału Teologicznego. Warto w tym miejscu także pamiętać o tym, że wielkopolscy kapłani okresu zaborów dzielili swój czas pomiędzy pracę duszpasterską i pracę na polu społecznym. Także angażowali się również w szereg innych działalności. W tym samym czasie, jeśli jesteśmy już w okolicach odzyskania niepodległości, to właśnie z towarzystwa wyszedł impuls założenia wreszcie w Poznaniu uniwersytetu. Na czele komisji organizacyjnej stanął prezes towarzystwa, profesor Heliodor Święcicki. W szeregach tej komisji znaleźli się także inni członkowie towarzystwa. Byli to historyk językoznawca ksiądz dr Stanisław Kozierowski, filozof doktor habilitowany Michał Sobeski oraz młody archeolog doktor habilitowany Józef Kostrzewski, który został sekretarzem komisji. W momencie utworzenia Uniwersytetu w Poznaniu do miasta zaczęli zjeżdżać naukowcy z innych polskich miast, z innych ośrodków naukowych, z Krakowa, Wilna, Lwowa oraz Warszawy, którzy zasilali szeregi towarzystwa, które powoli zmienia swój charakter, stając się bardziej korporacją zrzeszającą ludzi nauki. Miłośnikom nauk pozostawiono wydziały teologiczny oraz lekarski, natomiast zadania naukowo-badawcze i wydawnicze realizowały w tym czasie już komisje. Po II wojnie światowej ten proces akademizacji kończy się. W szeregi towarzystwa przyjmowani są już tylko naukowcy, osoby wydatnie zasłużone dla badań naukowych. Tym samym zrywano z niemal stuletnią tradycją przyjaciół nauk. I tutaj już kończymy naszą dzisiejszą opowieść. Cieszymy się bardzo, że byliście z nami. No i cóż, zapraszamy Was na kolejną część już wkrótce. Do zobaczenia!